Przystanek Centrum ma być wysoki na trzynaście metrów, szeroki na trzydzieści trzy i długi na sto. Na przystanku mają znajdować się cztery zadaszone perony. Na montaż membrany trzeba jednak poczekać do wiosny, gdyż jej instalacja wymaga dobrych warunków pogodowych.
Ostatni element, który musi być montowany rzeczywiście po zakończeniu wszystkich prac, dlatego że to jest powłoka, która mogła zostać uszkodzona przy prowadzeniu jakichkolwiek innych jeszcze prac montażowych.
Montaż powłoki membrany będzie możliwy w temperaturze co najmniej pięciu stopni. Cała konstrukcja ma ważyć ponad pięćset pięćdziesiąt ton. Wykonawca zbudował wszystkie elementy składające się na przystanek Centrum. Obecnie trwa przewożenie tych elementów na plac budowy.
Będzie to faktycznie bardzo fajny, tak jak powiedziałam, nie tylko obiekt w przestrzeni miejskiej architektonicznej, ale również miejsce, gdzie będzie można kupić bilet na miejscu, bo będą też biletomaty.
Na czterech peronach będzie funkcjonować osiem składów tramwajowych. Obiekt ma być dobrze widoczny również w nocy. Przystanek Centrum ma zostać specjalnie oświetlony. Konstrukcja będzie składać się z tysiąca pięciuset elementów połączonych śrubami i spawami. Montaż membrany ma rozpocząć się na przełomie marca i kwietnia tego roku.